Czym różni się garsonka od kostiumu? Eleganckie komplety damskie ze spodniami, sukienką lub spódnicą De Marco. Kompendium wiedzy kobiet z klasą. Garsonki damskie to zestaw składający się z reguł z dopasowanego żakietu w komplecie ze spódnicą i w nielicznych przypadkach z sukienką. Charakterystyczną cechą tej stylizacji jest jej dwuczłonowość. Żakiet z garsonki jest przystosowany do noszenia bezpośrednio na ciele, bez konieczności zakładania bluzki czy topu, co nie jest zabronione, jeśli ktoś ma takie życzenie. Żakiety w nowoczesnych garsonkach mogą przybierać nietypowe formy, projektowane w różnych stylach, od prostych, biznesowych krojów, poprzez dyplomatyczne i wizytowe wzory, aż po ekskluzywne kreacje wieczorowe i balowe. Żakiet w garsonce często jest zapinany na gęsty rząd guzików, haftek lub na zamek. Umiejscowienie i forma zapięcia są ograniczone jedynie wyobraźnią projektantki lub projektanta i możliwościami technologicznymi. To samo dotyczy długości rękawów, gdzie można zastosować różne warianty, takie jak rękawki motylki, krótkie rękawy, 3/4 długości lub długie, oficjalne rękawy. Ekskluzywne garsonki dla mamy wesela. Coraz częściej garsonki są wybierane przez mamy wesela na oficjalne części uroczystości, takie jak błogosławieństwo, ceremonię ślubną w kościele lub składanie przysięgi w Urzędzie Stanu Cywilnego, a także na uroczysty obiad. Coraz wyższy poziom organizacji, kultury i klasa obchodzonych uroczystości sprawia, że nienaganny wizytowy charakter stylizacji wręcz jest wymagany od mamy i teściowej wesela. Żadna stylizacja damska nie dorównuje królewskiej prezencji garsonki w takich sytuacjach. Nowoczesna garsonka ślubna. Luksusowe garsonki ślubne stały się niezwykle modne i są chętnie wybierane przez panie ceniące klasykę. Dwuczęściowe komplety damskie do ślubu cywilnego do hit. Modowy dla dojrzałej młodej pani 30 plus, 40 plus, 50 plus, 60 plus i tak dalej. Sformułowanie garsonka damska ze spodniami jest dopuszczalne, choć prawidłową nazwą dla takiego zestawu jest spodnium. Wieczorowe garsonki damskie. Eleganckie komplety damskie ze spodniami występują w różnych stylach i na różne okazje, począwszy od ślubów kościelnych i cywilnych, przez komunie, chrzciny, zestawy biznesowe i dyplomatyczne, aż po wieczorowe kreacje idealne na galę. Kostium damski.
Natomiast kostium damski to zestaw, który składa się z marynarki lub żakietu i spódnicy, który wymaga noszenia bluzki lub sukienki pod spodem, najczęściej dlatego, że dekolt jest zbyt głęboki. Oczywiście sukienka lub spódnica muszą tworzyć spójny zestaw z marynarką lub żakietem. Termin garsonka oraz kostium damski najczęściej odnosi się do zestawu ze spódnicą, zazwyczaj ołówkową, choć może być to komplet również z miniówką lub spódnicą maxi, prostą z rozcięciem, jak i zwiewną rozkloszowaną. Natomiast połączenie marynarki ze spodniami może być nazwane kostiumem damskim ze spodniami, choć poprawna nazwa to garnitur damski. Modne garnitury damskie. Garnitur damski zdobył serca wielu Europejek i stał się popularnym wyborem zarówno na spotkania służbowe, delegacje, jak i na uroczystości rodzinne, takie jak komunie, chrzciny czy wesela. Jego elegancki charakter i wysoki poziom prezentacji sprawiają, że jest to częsta stylizacja dla mamy wesela. Zarówno ekskluzywne spodnium, jak i garnitur damski są również ekstrawaganckimi opcjami wieczorowymi na prestiżowe gale, premiery teatralne, operowe i filmowe. Komplet damskie sukienka z żakietem, a garsonka. Nie każdy komplet z sukienką to garsona i nie każda garsonka to zestaw żakietu z sukienką. Prosta wizytowa garsonka De Marco żakiet z sukienką. Wizytowa sukienka z garsonki jest częścią bazową tej stylizacji, szytą z tej samej tkaniny co żakiet, bez ozdób lub ze śladową ich ilością. Są to komplety o formalnym służbowym stylu lub powściągliwym wizytowym charakterze. Doskonale sprawdzi się na spotkaniach służbowych, konferencjach i rozmowach dyplomatycznych. Sukienka w takim zestawie nie posiada rękawów lub są one jak najkrótsze, ponieważ żakiet jest dopasowany, a dwie warstwy tkaniny negatywnie wpłyną na komfort użytkowania. W naszym salonie oferujemy szeroki wybór garsonek i kostiumów damskich dla kobiet o wyczulonym zmyśle estetycznym i nienagannym stylu. Specjalizujemy się w szyciu na miarę, aby dostosować każdą kreację do indywidualnych potrzeb i preferencji naszych klientek. Nasze garsonki i kostiumy damskie są wykonane z najwyższej jakości materiałów i starannie dopasowane, aby zapewnić doskonałe dopasowanie i wygodę noszenia. Pragniemy stworzyć dla Państwa niezapomnianą stylizację, która podkreśli Państwa wyjątkowość i godnie pozwolą zaprezentować się na uroczystości. Zachęcamy do zapoznania się z artykułem zawierającym przykłady i odnośniki do omawianych kreacji. Link znajdziecie Państwo w opisie filmu. Pozdrawiamy, zespół De Marco.